Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie, moi drodzy. Drugi odcinek Knight of Honor dwa. E, dzięki za wszystkie komentarze, moi drodzy. To się fajnie tutaj czyta. I, i nawet nie wiedziałem, że tutaj od Mariusza, e, że również armie komputerowe, tutaj A I, budują szybko armie chłopskie, dlatego mają tak dosyć silne i dosyć agresywnie
Sire, we've spotted mercenaries camping in our lands.
agresywnie grają. Dostajemy informację, ja dostaję, słuchajcie, że są najemnicy. No tu trzeba mieć później troszkę pieniążków. Intrygi na razie sobie porzuc-, porzucę. Kwestia szybkiego dosyć rozbudowy państwa. Ewentualnie później jakieś podbijanie wchodzi w grę. Nawet chyba trzeba będzie. Trzeba z-, będzie zagrać agresywnie, słuchajcie. No tutaj widzę, że jest na przykład hodowla y, owiec. No dobra, zbudujmy. Niech będzie. Mam jeszcze Toruń. Marek napisał, że nie ma Gniezna. No właśnie, jakimś cudem nie ma w tej grze Gniezna, ale jest Poznań, czyli blisko. No, trzeba zacząć tutaj ryzykowo budować hodowlę krów. Dobra, niech będzie. Ta liczba cyferka oznacza, ile już mam w całym państwie takich na przykład hodowli. I tu trzeba naprawdę iść do przodu, czyli najpierw iść w rozbudowę. Obróbka żelaza byłaby fajnie, tylko że strasznie, strasznie, e, słuchajcie, kosztowna. Na razie mam ład królestwa minus niestety dwa. No dobrze, no to trzeba będzie chwilę poczekać. Ja sobie tutaj ustawię na troszkę szybszy czas rozgrywki, bo wtedy też te pieniążki, e, będzie coraz więcej tych pieniążków. E, widzę, że tutaj Halicz się tutaj do mnie e, dołączył. Był, jest Rzeszów, ale mam też e, Halicz. I teraz nie pamiętam, czy on jest po, słuchajcie, e, po zabraniu, czy po jakiejś walce, ale raczej, raczej chyba nie, bo pomiędzy tym jeszcze grałem sobie w inną rozgrywkę, oczywiście tutaj na Knights of Honor dwa i tam troszeczkę to imię inaczej wyglądało.
A new building has been finished, sire.
<clears throat> Teraz tak, e, słuchajcie, słuchajcie. Tutaj widzę, że zbierają mi się niestety ci tacy, taka armia, powiedzmy, powstańcza, która będzie chciała prawdopodobnie odbić ten Halicz.
Our population is rebelling.
I właśnie o tym mówiłem, czyli tak zwana armia rebelii. I ona tutaj została wystawiona, zaraz zacznie nam, słuchajcie, palić, dlatego ja też szybko tutaj tego mojego żołnierza sobie sprawdzę.
I am ready.
On jest, stoi w Krakowie. Trzeba będzie mu tu przydzielić kilka, powiedzmy, takich tutaj dywizji.
Rebels are Plundering our settlement, my lord.
O, i oni właśnie już zaczęli. Teraz tak się z-, chciałbym przyjrzeć. W Rzeszowie też jest słabo. W Sieradzu. Dobra. Królu Złoty, ty wyruszaj na razie do tego, bo oni tam będą mi niszczyli. Słuchajcie, tutaj Halicz. Na razie palą wiochy. Na razie palą wiochy. Ale coś się w końcu zaczęło dziać. Coś się w końcu zaczęło dziać. I będzie... No będzie tutaj, że tak powiem, się działo. To i może dobrze. Jeszcze dosztukujemy tutaj jeszcze z jedną armię, tak żeby było... Czy jeszcze w Warszawie może byśmy coś dali? Dobra, Królu Złoty, dawaj ty na Warszawę. Na razie słabo z kasą, ale tutaj miasta niech się rozbudowują. O kolejne, o kolejne rzeczy. Włóczniarze, włóczniarze w Sieradzu. W Krakowie, no może też by dobrze było
Our peasantry's opinion has worsened.
zbudować koszary.
Hostile troops have plundered our settlement.
Chłopstwo darzy nas mniejszym poparciem. Jak to się wydarzyło? Splądrowano osadę.
The rebel scum are pillaging us.
No, niestety. Tutaj jarają drugą wiochę. A ja mm, e, chciałbym się tutaj jeszcze dozbroić maksymalnie. I dobra, i lecimy teraz na nich. Kurde, tutaj trzeba, trzeba wspomóc yy, to, co tu się wydarzyło, niestety. Yy, te wioski, one się powolutku odbudowują. Ten pasek coraz bardziej idzie naprzód, w, w, w prawą stronę, czyli ta wioska gdyby się odnawia, ale to, to troszkę potrwa. Mm, ośrodek handlowy został przeniesiony.
Sire, we have completed an upgrade.
To, to są informacje tylko i wyłącznie.
My quill is at your disposal, sire.
Teraz co my tu możemy? Słuchajcie, popraw relacje.
Do you need advice?
Na razie muszę tutaj tą rebelię.
Sire, our population is causing problems.
Wzmocnienie nawet rebelii. Powst- o kurde, to już niedobrze. No i teraz uwaga. Idzie pierwsza armia i będziemy się tutaj łomotali.
What is your wish?
trzy tysiące dziewięćset moich z zapasami stówkę, ich jest dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt. No i teraz jest znaczna przewaga tej mojej armii, ale niestety widzicie, co tu się dzieje. Z innego regionu. Chyba z Rzeszowa w ogóle wyszli. <laughs> Tak, właśnie z Rzeszowa. Będzie wz-, yy, ta rebelia będzie wzmocniona, niestety. I tu się naparzają.
A hostile army has joined in battle against us.
I niestety widzicie, że wyrównana walka teraz już jest.
Our clergy opinion has improved.
Także trzeba będzie budować, słuchajcie, drugiego marszałka w Krakowie znowu.
Crusader armies were defeated in battle.
Nie, nie, w Sieradzu, w Sieradzu.
Should we march?
W Sieradzu, tak, w Sieradzu.
A diplomatic message has arrived.
Troszkę mi kaski poszło, ale marszałek, marszałek będzie się tutaj mógł wyzbroić w kuszników na przykład.
My sword is yours, sire.
Dobra. Marszałek musi im tutaj pomóc, bo to może być cienko. Marszałek, dawaj, z tymi łucznikami. Oś, ośmiu ich jest. Ośmiuset. No troszeczkę pomoże. Jak zdążę oczywiście. Litwa proponuje podpisamy umowę. Tak, tak.
We've pleased our merchants, sire.
Jak najbardziej. To nie. Dobra, idzie już ten nowy marszałek. Nie jest najemnikiem żadnego miasta. Może być Rzeszowa.
Ah, time to train some men.
Dobra, a ja sobie kupca jeszcze jednego zwerbuję. Niestety nie zwerbuję, bo nie mam, nie mam kasy.
The enemy will fall, I assure you.
O kurde, tysiąc pięćset mi tu zostało tych moich chłopów pańszczyźnianych. Dobra.
More troops have come to aid in our battle.
Ale dołączył drugi marszałek. Mamy dwóch marszałków. Teraz już jest dwieście. Teraz już jest przewaga delikatna. Więc będę ich tutaj łoił. A w międzyczasie, w międzyczasie tutaj będzie można zwerbować kolejnych strzelców. Dobra. Tutaj, co my tutaj mamy? Koszary. tysiąc pięćset kosztują, ale fajnie jakbym miał koszary w dwóch garnizonach, takich miastach. Też w Płocku też by się przydało. No, to jest dopiero początek. To jest dopiero początek, a już się dzieje, a już się dzieje. No dobra, musi ta rebelia zostać tutaj całkowicie w Haliczu, pod Haliczem w zasadzie. Jak ta moja wiocha? No, ona się odradza. Tutaj ta, ta, ta bitwa w zasadzie chłopska musi być rozwiązana siłowo. Ale kurna, przegrywam. Ja pierdzielę. Mm, obawiam się, że stracę dwóch marszałków. Bo tutaj zostały niestety wzmocnione siły z Rzeszowa. Marecki przybiegł i mnie tu walczy, kurna. Niemożliwe. Teraz tak, król.
I live in the shadows.
Gdzie siedzi król? W Sieradzu. E, król, król, królu złoty. Wezwanie do broni.
Pagan heresy is spreading within our lands. A foreign religion has crept into one of our provinces.
No i jak tam? Upadek królestwa, a tu przegrywają. Kurna, przegrywają. Pogaństwo się szerzy. <laughs> Co tu się dzieje na tej mapie, o ludzie? No i przegram. I przegram, kurna, z chłopstwem przegram. Dwóch marszałku, marszałków przegra bitwę. Chociaż znacząca przewaga, patrzcie. O nie, może wygram. Ale ja pierdzielę, już była prawie przegrana. No jest, wygrana będzie. Kawalerii już nie ma.
We have received a diplomatic message.
Yy, Pomo- Pomorze prosi nas o przystąpienie do wojny. Z Danią? Oj nie. Dobra. Trzeba będzie te siły odbudować.
No, ale muszą to wygrać jeszcze. <laughs> Jeszcze nie wygrali. czterdzieści sześć, słuchajcie.
Our queen has given birth to a beautiful princess.
O, księżniczka przyszła na świat. Dobrze.
Our armies were victorious in battle.
Jest! Jezus, wygraliśmy!
Sire, we've pleased our nobility. Sire, I am happy to report that the rebel scum are gone.
Dobra, królu, królu złoty, idź tu.
We've stopped the enemy from plundering our settlement.
Dobra, i tu. Uwaga, uwaga, co tu się dzieje? Zaraz czas muszę... Z... A, zaraz, zaraz, zaraz. Przyjmij nową tradycję. Zobacz tradycję.
His Excellency the King and his most noble family. Our army's opinion has improved.
Dobra. To jest cała rodzinka królewska. Zbysława. <laughs> Duke Bolesław trzeci. Tak, to ja. No dobra, co my tu mamy? E, arystokracja darzy was większym poparciem. No, w końcu na to czekałem. I armia nas darzy większym poparciem. Rebelianci pokonani. Zajebiście. O to mi chodziło właśnie. No dobra, to już, już jest. Teraz tak. Mm, tysiąc pięćset. Mogę kupca, żeby...
A mercenary camp was spotted within our lands.
Wiecie co, ja sobie zatrudnię sobie kupca i będziemy się tutaj sobie handlowali. Mogą, może być i Węg- mogą być i Węgry.
Let us trade with these fine people.
Będziemy sobie handlowali z Węgrami, a ten handluje z Pomorzem.
My name is worth many bags of gold.
Dobra, niech będzie. Yy, mamy kolejnych najemników. Dobra informacja. Tutaj armie moje wracają. Tutaj jest kilka zamków stoi. Król Złoty nie ma nic. W sensie żadnej armii. Chociaż milicji by dał. Dobra, jednego tego damy. Teraz tak, armie poszły do Sieradza i do Płocka bodajże chyba. Nie. Czekajcie, gdzie one poszły? Do Rzeszowa? Do Rzeszowa.
At once!
Uzupełnienie strat, uzupełnienie ludzi.
Even I cannot do that!
Tutaj nic nie zrobimy z tym tematem. E, to może... To może to w Lublinie zrobimy? Sier Sieradz cinko, cinko.
I have arrived, sire. This is a good strategy. At once!
Cienko, cienko tu z ludźmi. Strzelcy słowiańscy, kusznicy. Kusznicy są lepsi. Dobra, mam znowu czterysta. Teraz mamy księdza jakiegoś? Czy nie mam księdza?
There are no permanent friends.
Nie mam księdza żadnego. Kapłana.
You can confide in me.
Niech jeden będzie, niech jeden będzie.
May God bless you, my lord.
E, kultywacja kultury. Nie jest namiestnikiem żadnego miasta. To niech będzie w Płocku?
May God bless this city.
with plenty.
Dobra, bo oni, bo te miasta się lepiej rozwijają po prostu, jak są ci namiestnicy. A jeszcze jednego wezmę sobie. E, może... Dobra, niech będzie jeszcze jeden marszałek. O, osiemset kosztuje marszałek, no to na razie nie. E, teraz tak, króla można jakoś zboostować?
Respect my authority.
Chyba można.
Sire, a war has been declared upon us.
Przekupstwo. Oho, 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 oho. Jaćwież wypowiada na wojnę. Jaćwież. Jaćwież to są, to są tutaj te gnoje chyba z prawej. Grodno i tak dalej. Jaćwież. E, tak naprawdę Jaćwież to jest Białoruś, no. E, konspiracja, skryte poczynania.
I'm bored. No more reading.
Dobra, dawaj, skrytobójstwo.
Time to fight.
Dobra, król musi mieć... Jeszcze starczy? Nie starczy. Król ma cztery gwiazdki. Ja muszę odtworzyć siły przed kolejną wojną. A to będzie ciężkie, słuchajcie, w Krakowie, w Lublinie. Dobra, uzupełniamy.
This is a good strategy.
Co tu możemy wy- wydębić? Jedną armię, dobra. To leć do Warszawy. Zanim oni tutaj do mnie dojdą, na razie tam napieprzają z kimś, z, z Wołyniem. Z Wołyniem się tutaj napieprzają, dobra. Więc teraz tak, ta moja armia sobie tu idzie do Warszawy. Tutaj uzupełnimy sobie straty w ludziach, w tej armii. Armii, tak naprawdę to kiedyś się nazywało chyba armia. Tylko jakoś inaczej na pewno, w czasach średniowiecza. E, tu by mi się przydało faktycznie postawić jakiś zamek, chociaż to jest blisko granic, nie wiem, czy to się opłaca.
A new rebellion plagues our lands.
Znowu rebelia? Gdzie? Fuck. Znowu w Haliczu. A ja pierdzielę, ale tam trzeba ich młócić. Dobra, no to wy na tą rebelię dawaj tutaj. Jeszcze z jedną armię puszczę, bo to może być, bo to może być nędza z bidą. A już więcej nic wystawić ci nie mogę. Króla? Króla to raczej nie puszczę.
What is your command?
Dobra.
What is your wish?
A ty? A ty gdzie jesteś? Tu jesteś. Dobra. To wystawimy kuszników. I wystawimy... Yy... Dobra. I teraz tak. Ty też idziesz na tych rebeliantów. Ja tą rebelię to trzeba zdusić, bo to widzicie, mamy... Ja mam w zasadzie problemy z tym, że
The enemy Grows stronger, my lord. A member of our court has been imprisoned.
O kurde, nasi rycerze na wrogich.
Our merchants' opinion has suffered.
Pojmanie kupca Janusza. Cholera jasna, trzeba będzie go wykupić.
Rebels are plundering our settlement, my lord.
Pomorze dołącza do wojny przeciwko nas. Jak? Przecież ja z wami handlowałem. Dobra, gdzie jest król?
What is your command?
Królu, złoty. Ty, dawaj gdzieś mi tutaj do Płocka. Idź. No, widzicie, co tu się dzieje? Tego to się nie spodziewałem. Ale już tak się dobrze zapowiadało.
Sire, some of our provinces are left ungoverned.
No i tu się znowu zaczyna zabawa. Um, kupiec nie, nie zarządza? Kupiec nie zarządza?
Tomorrow will be richer.
Do Wrocławia niech idzie.
This city shall become the leading trade center in the world.
O Boże, no i co? Będą mnie atakowali w Toruniu? Czy na razie nie? Pomorzanie. Pomorzanie, drodzy. Czy wyście ocipieli? To ja mam tu problemy w państwie. No, jak tutaj wygląda? Lekka przewaga przeciwnika. Cholera. Dobra, ale idzie już druga armia. Myślę, że pomoże. Pomożecie? Pomożemy. No, wesoło się dzieje. E, muszę tutaj szybko
War is coming.
u króla dorzucić tutaj armię. Tu jeszcze wystawimy chłopów.
Our ranks were reinforced by another army.
Dobra, chłopów wystawiamy, w razie czego mam jeszcze króla. Król będzie walczył. <laughs> Nie mam, nie mam innej opcji. E, trzeciego nie wystawię, chociaż tutaj w Poznaniu, w Wrocławiu by można było, nie? Okej. No dobra, jak to wygląda? Teraz już pewnie będzie moja znaczna przewaga. Tak. Myślę, że zaraz się z nimi tutaj policzę. Kurde, mi tutaj cały czas Rzeszów i Halicz mi dymi. W Lublinie się odtwarzają powoli.
One of our knights was executed. Our nobility's opinion has worsened.
Arystokracja darzy nam mniejszym poparciem. Eee, nasi kupiec został stracony. O. Hrabia nie żyje.
Infidels beware, a new crusade is coming.
Krucjata przeciwko Pomorzu. O Boże, co tam się dzieje? Co tam się dzieje na tym Pomorzu? Obawiam się, że tutaj mogą Niemcy albo Dania wkroczyć na te tereny, nie? Będzie grubo. Będzie grubo. Yy, teraz kogo ja tu mógłbym jeszcze wystawić? osiemset, kurde. osiemset i mam małe zyski. Yy, ten już nie żyje.
We've crushed an enemy army. We've gained favor with our nobility.
Dobra, wymasz z pamięci. Oj, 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 rebelianci pokonani.
Rebels in our land were defeated, my lord.
I zajebiście.
We've defended a settlement from hostile forces.
Dobra, to teraz tak.
My troops are waiting.
Ty wchodzisz tu.
We'll set up camp behind the walls.
Ty wchodzisz tu. Będziemy pilnowali.
A ja szybko sprawdzam, co się dzieje. O, kapłan ma okazję szerzenia religii. No dobra, no.
Our population is rebelling.
I put my faith in your bidding.
Co, znowu wybuch rebelii? Ty, znowu jest!
My sword is yours, sire.
No pojebało ich tutaj, dawaj.
Armies move.
At once! Mission impossible. For the crown.
Dobra, dawaj, atakuj ich.
A diplomatic message has arrived.
No, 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 co tam jest? Tak, zatwierdzamy.
Merchants in our kingdom applaud our actions, sire.
Super, już mam plus dwadzieścia sześć tego ładu królewskiego. To jest coraz lepiej. Mało kasy jeszcze jest, mało kasy.
The rebel scum are pillaging us.
Gdzie? Plądrowanie Halicza. Eee, no dobra, ale to już jest chyba wojna, nie?
Yes.
Czekaj, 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 czekaj.
I am ready. Crush the resistance!
Dawaj, dawaj, dawaj.
No surrender, no retreat!
Dawaj, dawaj. tysiąc siedemset, ale czekajcie, tutaj miałem dwie armie chyba. W Haliczu i... Czy on go pokonał?
What is your wish?
More troops have come to aid in our battle.
O, i teraz jest lepiej. trzy tysiące sześćset. No. Znacząca przewaga. Ja pierdzielę, co tu się dzieje w tym Haliczu. To ja mam tutaj jeszcze wroga wewnętrznego i zewnętrznego. No tyle to ja nie dam rady. O ludziska, co tu się wyprawia. Dobra, ale król jest przynajmniej. Król jest nagi, <laughs> to się mówi. Ej, koszary, tysiąc pięćset. Kurde, skąd ja wezmę tyle hajsu? Trzeba zatrudnić jeszcze jednego bankiera.
My name is worth many bags of gold.
I niech on podpisuje umowę z kimkolwiek na wymianę, na wymianę
Export and import are my second nature.
kasy. Aha, jeszcze go przypiszę go do miasta jakiegoś.
Where can we profit?
Może być i Lublin.
Only the finest goods will be produced here.
I greet the brightest ruler in the world.
Dobra, wszyscy są w mieście jakimś. Ten jest w mieście, ten jest w mieście. Ten jest w mieście, ten też, ten też.
I will make your name famous, my lord.
Fight with honor!
I ten też, dobra. No jak tutaj się dzieje? Kurna. Ten odcinek będzie nazwany, kurne, walka wewnętrzna chyba. Stan wojenny. Eksportuj żywność.
A fine plan, sire.
No dobra, tutaj będzie chyba szybka wygrana. Ale wcale się tutaj buntują, non stop się buntują. Nie wiem, czy mi tu wróg nie wchodzi chyba z boku. Nie, nie wchodzi na razie, na razie nie wchodzi.
My first trade Deal here is done.
No i zajebiście. Dobrze. O, już dziewięćdziesiąt jest z kasy. Dobrze.
Sire, we've been victorious. Sire, we've pleased our nobility.
No dobrze. Nasze królestwo jest najstabilniejsze.
Sire, I am happy to report that the rebel scum are gone.
Dobrze, dobrze, dobrze. O to chodzi. Kurde, wybroniłem, wybroniłem, słuchajcie, wybroniłem.
We've stopped the enemy from plundering our settlement.
Koniec rebelii, plus trzysta.
Your orders?
Dobra.
Back to the castle.
Do Lublina idź.
At last!
On ma lepsze, naj-, chyba najlepsze jednostki ma w tym momencie. Gdzie ja mam ten zamek? E, tutaj można było coś rozbudować. Mieczników. Żeby mieć mocniejszą armię. Silniejszą. No cały czas z kasą słabo, ale już jest powyżej stówki. To już jest naprawdę dobrze.
We've struck a fine deal.
Our scouts have spotted a mercenary camp.
Sukces kupca. Tak, tak, tak. Najemnicy. Dobrze, najemnicy niech sobie czekają. Na razie nie są potrzebni, na razie brak kasy. I kogoś można tu zboostować.
Where can we profit?
Mm. Tego kupca by można było.
I can optimize our expenses now.
No i tylko tyle mogę. Dobra. Plus sto pięćdziesiąt. O, jak ładnie. O, jak ładnie. Coraz lepiej z kasiorą. Będzie można ją wydawać. No, ale to już w następnym odcinku. <laughs> Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następne.
Many apologies for disturbing you, sire, but the builders await your command.
Co tutaj łodziami przypływają? Kto to? Dobra, to już w następnym odcinku. Pomorzanie. Na razie, cześć.